Proszę Państwa, proponuję odśpiewać teraz hymn narodowy. Jeszcze Polska
Nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Zginęła znaczna część polskiej prawicowej elity. Miała ona świadomość, że najistotniejszą sprawą w sferze życia publicznego jest misja obrony suwerenności zarówno państwa, jak i narodu.
Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan
Trzeba się owinąć w całun biały i czerwony, gdy przestaną nas hartować strzałem w potylicę. Samoloty będą spadać za lub przed lotniskiem, mroźny wiatr ze wschodnich kresów wciąż nam wieje w plecy. Gnie się trzcina nadłamana, tli się płomyk świecy, a im bardziej bezsensowny twój zgon się wydaje, tym gorętsze składaj dzięki, że jesteś Polakiem. Naród tylko ten zwycięża razem ze swym Bogiem, który pocałunkiem śmierci ma znaczoną głowę. 10 kwietnia 2010.
Dobry wieczór Państwu. Tradycyjnie redaktor naczelny Gazety Polskiej przekazuje Państwu słowa na dzisiejszą uroczystość. W dniu dzisiejszym posłużył się posłaniem profesora Andrzeja Nowaka. Prezydent Lech Kaczyński, wielki człowiek, zginął tak jak żył, do końca walcząc o wolność i niepodległą Polskę. Decyzja o przyznaniu tytułu Człowieka Roku prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu zapadła przy całkowitej aprobacie niemal wszystkich członków Klubu Gazety Polskiej. Dziękujemy za to.
Teraz poproszę Państwa o składanie zniczy i kwiatów pod pomnikiem. W imieniu Poznańskiego Klubu Gazety Polskiej bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy uświetnili naszą uroczystość swoją obecnością.